Uważam Narodowe Czytanie za otwarte w tym roku i przechodzimy od razu do sceny pierwszej, Dwór w Korczynie.
Nie był to dwór wielkopański, ale jeden z tych starych, szlacheckich dworów, w których niegdyś mieściły się znaczne dostatki i wrzało życie ludne, szerokie, wesołe.
Prawdziwa gracja. Niech pan Różyc powie, cukierek. Talia zgrabna, twarzyczka śniada.
Ale to tak oryginalna, że nie wiem już doprawdy, skąd jej się to wszystko wzięło. Zawsze inaczej robi niż wszyscy.
Piękna panna. Jest w jej powierzchności jakaś świeżość, siła, prostota.
Justynka ma śliczną figurę. Ja zawsze jej zazdroszczę figury.
Tereniu, daj mi trochę wody i proszek bromowy, bo czuję nadchodzący globus.
Był to mężczyzna 30-letni, wysoki i tak zgrabny, jakby go matka natura z lubością i wielkim staraniem na łonie swym wyhodowała.
Dobry wieczór, panie Bohaterowicz, dobry wieczór!
Dobry wieczór, odpowiedział. I paru skokami znalazł się przy kobiecie na snopach siedzącym, którą, usuwając się, odsłoniła przed nim matka, a której suknia słomianej barwy złocisto na słońcu jaśniała. Więcej niż wesołością, bo serdeczną radością jaśniała twarz Justyny.
Bo to 30 lat ma i bez kochania żyje. Żenić się czas.
Panno Justyno, zaczął Jan, niech pani echu powie to imię, które dla pani najmilsze jest na świecie. Proszę.
Pod spadającymi na jej czoło listkami topoli stała prosta i tak wzruszona, że na chwilę oddech zatrzymał jej się w piersi. Wśród zabrzmiało imię Janku. Bór przeciągle głośno, śpiewnie trzy razy odpowiedział: Janku, Janku, Janku.
Królowo moja, najdroższa, jedyna, czy moja ty? Czy moja? Moja?
Na zawsze, powiedziała.